Cześć! Dzisiaj będzie nasz pierwszy trening. Trochę forma nietypowa, ale mam nadzieję, że zmobilizuje to Was do tego, aby trochę się w domu poruszać. Ja mam, jak widzicie, taką matę, trochę kiepską, ale myślę, że na potrzeby dzisiejszego treningu nam wystarczy. Dla Was tak naprawdę może to być kawałek dywanu, możecie na przykład położyć kołdrę na podłodze. Mam nadzieję, że coś wymyślicie. Postaram się pokazać takie ćwiczenia, które nie będą bolesne, jeżeli będziecie nawet je wykonywać na samej podłodze, ale musicie zwracać uwagę dokładnie na to, co mówię i jak pokazuję. Zaczniemy więc nasz trening od rozgrzewki i zaczniemy od zwykłych pajacyków. Ręce i nogi mają być proste i równomiernie skaczemy na boki. Teraz ręce i nogi jak nożyce do przodu. Teraz ręce zostają, a nogi na boki. Teraz ręce na boki, a nogi jak nożyce. Dobrze. Teraz takie ćwiczenie. Trochę będziemy musieli poprzemieszczać się na boki. Czyli idziemy krok do boku, dotykamy maty, krok odstawny od odstawny i dotykamy maty z drugiej strony. Dobrze. Teraz takie ćwiczenie. Obie ręce krążymy do przodu, proste ręce. Dokładamy podskoki obu nóż. I teraz obie ręce do tyłu. Teraz uważajcie, taka zabawa. Biegniemy w miejscu, powolutku i musicie słyszeć, jakie rzucam hasło. Jeżeli pajacyk, szybki pajacyk i biegniemy dalej. Jeżeli przysiad, przysiad i biegniemy dalej. Albo obrót z przeskokiem, robimy obrót i biegniemy dalej. No to koncentracja i lecimy. Przysiad. Obrót. Przysiad. Pajacyk. Obrót. Pajacyk. Przysiad. Dobrze, wystarczy. Teraz weźcie 3 głębokie oddechy przez nos.
Już trochę się uspokoiliście? To super. Przechodzimy do kolejnych ćwiczeń. Teraz musimy usiąść na macie. Dokładnie w ten sposób. Obie stopy są na macie. Nasze plecy proste. I trzymamy dłonie na naszych kolanach. I teraz kładziemy się na ziemi i podnosimy pupę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Teraz dodamy do tego ćwiczenia nasze ręce. Łokcie znajdują się blisko naszego ciała i mamy dłonie w razie czego, gdybyśmy mieli się bronić, na przykład w dosiadzie. I gdybyśmy chcieli wychodzić z dosiadu, jedną dłonią będziemy sięgać daleko za swoją głowę. Prawa ręka sięga daleko w tamtą stronę. Pupa do góry, prostujemy prawą rękę i sięgamy daleko w lewą stronę. Obniżamy ciało. Pupa do góry, druga lewa ręka prostuje się i daleko za głowę na prawą stronę. I każdy robi tak po 5 razy na jedną stronę. Pupa do góry, prawa ręka. Jeszcze po 2 razy na każdą ze stron. Mam nadzieję, że pamiętacie, po co się uczyliśmy tego ćwiczenia na zajęciach. Ano po to, że jeżeli już komuś uda się zrobić dosiad, no to już wiemy, jak z niego uciec. Wyobraźmy sobie, że ktoś nam zrobił dosiad. Nie leżymy jak takie jakieś nie wiem co. <laughs> Zadzieramy stopy. Im bliżej mamy pięty swojej pupy, tym wyżej będziemy w stanie wystrzelić biodra do góry. Jak te nogi gdzieś będą tu, no to będziemy w stanie podnieść biodra tak nisko. Tu jesteśmy wysoko.
Nasze łokcie muszą być blisko ciała, żeby te ręce gdzieś nam tutaj nie latały, bo w ten sposób jesteśmy w stanie się dobrze bronić. Trzeba podnieść jak najwyżej biodra, wystrzelić rękę i miejmy nadzieję, że przetoczyć swojego przeciwnika. Dobrze, ale to było w formie rozgrzewki. Teraz tak naprawdę powtórzymy, a niektórzy będą się uczyli tak zwanego technicznego wstania po padzie. Tutaj, tak jak mówiłam, nie bardzo mamy warunki, żeby robić prawdziwe pady, więc zrobimy taki zamiennik. Polega on na tym, że po prostu kucamy, kładziemy pupę na matę, plecy i uderzamy w podłogę, tak jakbyśmy robili pad. Co jest ważne? Bardzo ważne jest, żebyście cały czas brodę trzymali blisko swojego mostka. To teraz każdy próbuje przyciągnąć brodę do swojego mostka. I trzymamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Teraz możemy przejść do tak zwanego padu ułatwionego. Czyli padamy. I wstajemy. I każdy tak robi 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I ostatni 10. I zostajemy w siadzie, co?
Nic pizdisz.
I wylądowaliśmy w takiej pozycji. Stopy są na macie, pupą siedzimy na macie, czy na podłodze, czy na dywanie, czy na kołdrze. Jedną nogę prostujemy, powiedzmy, że to jest prawa noga. Prawą nogę prostujemy. Jedna noga jest zgięta. Tam, gdzie mamy wyprostowaną nogę, ręka idzie do tyłu, podpieramy się z tyłu, ręka jest wyprostowana.
Druga ręka po tej stronie, gdzie mamy zgiętą nogę, łokciem dotyka do kolana. Prostujemy dłoń tak, jakbyśmy chcieli się obronić przed jakimś nadchodzącym zagrożeniem. To nie jest mój kotek. On nie jest zagrożeniem. I teraz próbujemy podnieść pupę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli sprawia Ci to jeszcze trudność, spróbuj jeszcze parę razy zrobić to samo ćwiczenie. Kolejnym krokiem, żeby wykonać techniczne wstanie, jest przeniesienie tej wyprostowanej nogi do tyłu, tak żebyśmy mogli od razu wylądować w pozycji stojącej, będąc gotowym do walki. Zobaczcie, podnosimy pupę, przenosimy nogę daleko za swoją dłoń i jesteśmy gotowi do walki. Jeszcze raz. Prawa noga wyprostowana, lewa ugięta. Ta co wyprostowana idzie do tyłu. Łokieć do kolana. Możemy sobie oprzeć rękę na kolanie. Pupa, noga daleko za dłoń i jesteśmy gotowi do walki. Teraz spróbujemy zrobić sobie tak kilka razy pod rząd. I wracamy tą samą metodą. Kładziemy rękę na macie, noga wraca, łokieć do kolana i siedzimy. I znowu. Gotowi? Siadamy. Gotowi jesteśmy do dalszej walki. Siadamy. I ostatni raz. I jesteśmy gotowi do walki. Zróbmy to samo na drugą nogę. Czyli robimy ten nasz modyfikowany pad i jesteśmy w tej samej pozycji. Teraz prostujemy lewą nogę, prawa zostaje ugięta. Ta ręka, która jest po stronie <laughs> zostaw temat. Ta ręka, która jest po stronie łokcia, spoczywa na łokciu i blokujemy dostęp przeciwnika do naszego ciała. Druga ręka, co tu jest wyprostowana noga, idzie do tyłu. I znowu ćwiczenie na razie, samo podnoszenie. Raz, dwa, trzy. Jeżeli wciąż czujesz, że sprawia Ci to trudność, zapauzuj filmik i porób jeszcze parę razy to ćwiczenie. Dla tych, którzy już mogą iść dalej, podnosimy pupę i wyprostowaną nogę przenosimy do tyłu i jesteśmy gotowi do pozycji walki. Wracamy. Dłoń na matę, noga do przodu, lewa noga wyprostowana, prawy łokieć na prawe kolano, lewa ręka Z tyłu. Pupę podnosimy, przenosimy nogę do tyłu, jesteśmy gotowi do walki. I tak parę razy. Co jest ważne tak naprawdę w technicznym wstaniu? Bardzo ważne jest to, żeby ta noga, która jest wyprostowana i idzie do tyłu, naprawdę szła daleko do tyłu. Dlaczego? Jeżeli postawimy ją tu, no to ciężko nam będzie tak naprawdę wstać. Jeżeli postawimy ją gdzieś tylko w połowie, tak samo przeciwnik podejdzie i nas przewróci do tyłu i nic z tego. Dlatego ważne jest, żeby ta noga naprawdę szła daleko, bo tu jesteśmy stabilni. Możemy sobie tylną nogę trochę przesunąć do przodu i jesteśmy gotowi do walki. Przypominam, jak wygląda pozycja gotowości do walki. Jedna noga jest z przodu, druga z tyłu. Obniżamy biodra w dół, uginając kolana. Plecy muszą być proste, nie może to być nic takiego, ani nic takiego, ani nic takiego, bo to nie jest dla Was dobra pozycja. Po pierwsze, za chwilę Was będą bolały plecy, a po drugie, nie będziecie tak naprawdę stabilni. Więc jedna noga z przodu, druga z tyłu, uginamy kolana, plecy są proste, łokcie przy ciele i jesteśmy gotowi do... Mam nadzieję, że już trochę się zmachaliście, bo ja tak, aż mi trochę głosu zabrakło. <laughs> Natomiast na dzisiaj to już będzie wszystko, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Chciałabym, żebyście nawet po zakończeniu tego filmiku jeszcze parę razy poćwiczyli trzy rzeczy tak naprawdę. Pierwsze to jest unoszenie bioder do góry, tak zwane wyjście z dosiadu. Do góry biodra, ręka daleko do tyłu. Biodra do góry, ręka daleko do tyłu. To jest ćwiczenie numer 1. Ćwiczenie numer 2, tak zwany modyfikowany padł, czyli robimy przysiad, kładziemy się i obijamy rękoma o ziemię. Jeszcze raz, pamiętajcie o brodzie blisko mostka. I trzecia rzecz to jest techniczne wstanie. Jedna noga ugięta, druga wyprostowana. Pęk, pęk, podnosimy pupę do góry i jesteśmy w pozycji gotowej do walki. Czekam na Wasze zdjęcia, filmiki, mam nadzieję, że się podobało. Następny filmik będzie z ćwiczeniami w parach. Może to być brat, siostra, rodzic, opiekun, babcia, dziadek, ktokolwiek. Mam nadzieję, że zmobilizujecie sobie kogoś do wspólnej zabawy. Do zobaczenia, cześć!